Cześć kochani, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z naprawdę wielkim book haulem listopadowym. Dlaczego wielkim? Dlatego, że mam dla Was aż dwadzieścia pięć książek. Wynika to z tego, że w listopadzie też już kupowałam książki na prezent dla moich bliskich. Jako książkoholik oczywiście muszę każdemu dać też jakąś książkę, więc być może też znajdziecie jakąś inspirację na prezenty. Podzieliłam ten book haul na kategorie książkowe. Będą tutaj powieści, biografie, takie poradniki rozwojowe, książki z gatunku literatura faktu, popularno-naukowe, no i dotyczące jedzenia, bo myślę, że też każdy z Was ma, powiedzmy, jakieś osoby, które szukają jakiejś inspiracji do kuchni, do gotowania, więc takie książki też tutaj się znajdą i mam nadzieję, że Wam się ten book haul spodoba. Żeby już nie przedłużać, to zaczynamy. Pierwsza, słuchajcie, że tak powiem, pierwsza seria to są książki, poradniki takie, o, musiałam, słuchajcie, je podzielić, tutaj położyć, bo mi się już nie mieszczą. Pierwsza to jest moja ukochana książka, którą też mam, ale kupiłam mojej siostrze na prezent. To jest Wielka Panda i Mały Smok Jamesa Norbury'ego. Słuchajcie, książka, gdzie dla dużych, małych, porównywana do Kubusia Puchatka, natomiast według mnie jest tu jednak coś całkowicie innego, choć jest to książka dla każdego, i dla małych, i dla dużych czytelników. Dlaczego i dla małych, i dla dużych? Dlatego, że dzieci, zobaczcie, to też znajdą piękne ilustracje i jakieś krótkie sformułowania, więc też będzie im się fajnie czytało dzieciom i będzie można z dzieckiem dyskutować na jakiś temat. Natomiast jeśli chodzi o dla dorosłych, no to świetne pole do inspiracji albo do znalezienia motywacji do działania. Ja tak często mam i na przykład, słuchajcie, sięgamy sobie do, jak jest jesień, o zobaczcie, czyli tak jak teraz mamy. I na przykład nadeszła jesień, zauważyła Wielka Panda, a wkrótce nadejdzie zima. Och, mały smok rozmarzył się. Jeszcze więcej wspólnych wieczorów z herbatą. Czyli widzicie, można znaleźć gdzieś tam pozytywne e, myślenie. Teraz na przykład zimę.
O. Zapomniałem zrobić listę noworocznych postanowień, westchnął mały smok. Nic się nie martw, pocieszyła go wielka panda. Jeśli jest coś, co naprawdę chcesz zmienić, możesz to zrobić od razu. Więc yy, słuchajcie, pięknie wydana przez wydawnictwo Albatros yy, i tak jak mówię, yy, każdy znajdzie. Tutaj, słuchajcie, ja czasami otwieram sobie i mówię, wow, to jest to, co potrzebuję dzisiejszego dnia, żeby, nie wiem, poprawił mi się dzień, bo właśnie patrzę, nie wiem, za okno jest beznadziejna pogoda, ale tutaj znajdę coś, co mi poprawi ten humor. Więc yy, mojej siostrze pokazałam, też zakochała się i dlatego świetny, powiem Wam, świetna książka na prezent. Druga książka to jest W cieniu narcyza. Jak rozpoznać toksyczną relację i uwolnić się z niej, Julie Hall. Fajna książka, jeśli teraz dosyć dużo mówi się o osobowości narcystycznej, o związkach, relacjach narcystycznych i jeśli macie taką osobę, która tkwi w takim związku, która jest taką osobowością, a na przykład chce się zmienić, to ta książka też jej pomoże, bo ta tutaj autorka pokazuje, czyli skąd wynika, skąd się wzięła osobowość narcystyczna, co to oznacza, jak żyć z taką osobą, co należy zmienić, czy warto, czy nie warto, czy da się jeszcze coś zmienić, jak stawiać granice. Więc bardzo fajna lektura, jeśli, tak jak mówię, macie taką gdzieś tam osobę w swoim otoczeniu. Kolejna, czyli jeśli jest osoba, która chce mieć cały plan rozwoju dla siebie, z ćwiczeniami rozpisanymi, no to tutaj jest książka Mateusza Grzesiaka Bądź skuteczny, pięćdziesiąt narzędzi rozwijających efektywność osobistą i zawodową. I tu, słuchajcie, macie na każdy dzień, może nie na każdy dzień, ale piętnaście takich narzędzi, które są szczegółowo rozpisane. I oprócz tego, że są szczegółowo rozpisane, to jeszcze mamy na koniec takiego zagadnienia ćwiczenia do przeprowadzenia. Dlatego, tak jak mówię, jeśli macie gdzieś tam w swoim, w swojej rodzinie, w swoim kręgu przyjaciół osobę, która szuka takiej książki, to myślę, że to będzie fajny prezent. Ja to też kupiłam dla swojej przyjaciółki, bo bardzo wiem, że tej książki szukała. <laughs> Kolejna też z cyklów poradników psychologicznych to jest Jak zmieniać, Katie Milkman.
I to jest jak stąd, gdzie jesteś, dostać się tam, gdzie chcesz się znaleźć, czyli co nauka mówi o zmianach. E, oczywiście książek o zmianach jest dużo, natomiast ta książka, słuchajcie, mówi o zmianach behawioralnych. I tu jest typowo podejście behawioralne z psychologii, czyli psychologii zachowań, czyli jak zmienić nasze zachowania, jak zmienić nasze przekonania, nasze myślenie, tak żeby, nie wiem, już nie było tej wymówki, że nie wiem, nie mam czasu, mi się nie udaje, bo nie mam predyspozycji, bo coś, bo coś, bo coś, tylko właśnie jak zmienić te swoje zachowania, te swoje nawyki i przekonania. Bardzo dobra pozycja, czyli jeśli sami poszukujecie takiej książki, to Wam polecam. Tej akurat nie daję nikomu, tą zostawiam sobie. Ciekawa bardzo książka. I to chyba tyle. Teraz słuchajcie, z, gateku, z gatunku, przepraszam, jedzenie. Czyli na pewno znajdzie się ktoś w Waszej rodzinie, kto interesuje się gotowaniem. Ja mam siostrę, która kocha gotować i tutaj dla niej i mam trzy takie książki. I pierwsza to jest taką, którą dostałam od wydawnictwa. To jest książka Nigelli Lawson. Zrób, zjedz, powtórz. O, nie wiem, czy pamiętacie, ona kiedyś prowadziła programy kulinarne. I powiem Wam tak, książka, która oprócz tego, że opowiada o, mm, znaczy, że, że są przepisy, czyli na przykład jak zrobić ciasto, tak, jak upiec chleb, o, tutaj kolejne, to ona opisuje po kolei, jak to robi. I opisuje to w taki sposób, że powiem Wam, nawet można poczuć ten smak, ten zapach, dosłownie wszystko. I też pokazuje, jaką dla niej to stanowi właśnie tą wartość dodaną, to sama czynność gotowania, dzielenia się tym, co ugotowała z innymi. Więc bardzo ciekawa, czyli nie jest to zwykła jakby książka z przepisami, ale też takie inspiracje, poznawanie pasji, więc polecam. Myślę, że nawet osoby, które nie lubią gotować, będą chciały, bo ja powiem Wam, przeglądając, to byłam zachwycona tym, że tak jak mówię, można poczuć ten smak, zapach, wczuć się jakby w tą, w tą atmosferę, tak? I poczuć to jedzenie. Kolejna książka, którą właśnie też kupiłam dla mojej siostry, to jest Lunchbox na każdy dzień.
Fit Bento, czyli jak robić proste przepisy, słuchajcie, na takie lunchboxy do pracy. Bardzo ładnie wydane, ładnie ilustrowane. Oprócz tego, że mamy proste przepisy, to jeszcze jest jak zrobić na przykład kolorowy makaron, yy, czyli jakieś takie ciekawsze. O. Yy, to, co jest fajne, to zobaczcie, są tutaj lunchboxy w zależności od pory roku, czyli co jest dostępne w danej porze roku z warzyw, owoców i tak dalej, więc super. Więc świetna inspiracja, jak ktoś sam szuka takiej inspiracji albo chce taką książkę, to gorąco Wam polecam. I ostatnia, już nie z przepisami bezpośrednio, ale może o tym, czyli co jeść, to jest Bądź mądry, szczęśliwy i bardziej wydajny. Jedz jak geniusz. Max Lugavere. Książka, słuchajcie, ym, która trochę obala mity i pokazuje to, jak jesteśmy manipulowani przez koncerny spożywcze, które mówią nam raz, że na przykład należy jeść, nie wiem, jajka, bo są zdrowe, innym razem, że nie należy, bo zawierają to, raz, żeby jeść tłuszcze, później, że nie by nie jeść tłuszczy, no i tego typu. Co powoduje Alzheimera, co nie. Autor sam postanawia jakby poznać prawdę, obalić mity, a zmusza go do tego sytuacja życiowa, ponieważ jego mama zaczyna chorować na Alzheimera i szuka sposobu poprzez dietę, żeby tą swoją mamę ratować. Jak szuka porad u lekarzy, no to nie ma, więc postanawia sam zbadać ten temat i tu jakby przedstawia po kolei nam te swoje jakby śledztwo obalania tych mitów i to, do czego doszedł, do jakich wniosków doszedł. Bardzo też interesująca. No i może jak, w jaki sposób właśnie poprawić tą naszą dietę, żeby uniknąć Alzheimera. Może żeby nie uniknąć, ale żeby nie następowała tak szybko ta choroba. I teraz książki takie popularno-naukowe, literatura faktu. Jest ich dosyć sporo. Wynika to z tego, że jakby ja na swoją półkę i na prezenty kupuję książki, które żeby były dłużej, tak, u kogoś stały. Powieść przeczyta się, odkłada, idzie dalej. Natomiast taka literatura faktu, literatura popularno-naukowa, no to ktoś powiedzmy często chce do niej wracać. I jest to prezent według mnie bardziej trafiony.
I teraz Wam pokażę kilka takich moich propozycji. Jedną, którą kupiłam dla siostrzeńca, to jest Homo Deus, krótka historia jutra. Jest to też autor, który napisał Od zwierząt do bogów, też super pozycja i dwadzieścia jeden lekcji na dwudziesty pierwszy wiek, rewelacyjna. Homo Deus to pokazuje nam, czyli co nas czeka w przyszłości. Jeśli chcemy poznać, do jakich wniosków, konkluzji doszedł autor, to gorąco Was zachęcam. Książka jest niesamowicie ciekawa. Światowy bestseller, na niej opierają swoje wnioski no, większość właścicieli wielkich korporacji, więc warto też się na niej inspirować. Kolejna książka to, jeśli mamy na przykład kogoś, kto interesuje, może nie interesuje się, ale chciałby poznać jakieś nurty filozoficzne albo jak filozofia przekłada się na nasze życie codzienne, e, różne nurty z filozofii, no to powiem Wam, polecam gorąco rewelacyjną książkę Filozofia dla zabieganych. Mała książeczka o wielkich ideach. Słuchajcie, w bardzo przystępny sposób opisane są większość teorii filozoficznych, ale oprócz tego, że są jakby one, nie jest to pokazane tak, wiecie, w czysto taki naukowy sposób, ale w bardzo przystępnej formie. I dodatkowo jest tu pokazane na przykładzie, czyli jak dana filozofia działa w życiu codziennym. No tak jak mówię, no bardzo fajna, wciągająca, błyskotliwa, mądra. Myślę, że się spodoba większości czytelników, takich, którzy by chcieli gdzieś tam poznać, jakie są nurty filozoficzne i jak można je odnieść do codzienności. A szczególnie, że jest malutka, zobaczcie, wielkość mojej głowy. <laughs> Kolejna to taka, która mnie zachwyciła i taka, której akurat ja nie oddaję, ale polecam wszystkim na prezent, szczególnie dla kobiet. To jest Tajemne życie seksualne kobiet w średniowieczu. Słuchajcie, napisana z dużą dozą humoru, ironii, ale też z odniesieniem do bogatej bibliografii historycznej, książka ukazująca, skąd kobiety brały wiedzę o seksualności, o tym, jak można było unieważnić małżeństwo w średniowieczu, jak kobiety dowiadywały się, powiedzmy, o tym, jak należy, nie wiem, jak w ogóle o całym stosunku, tak? Jak on wygląda, o higienie, jak należy o siebie dbać i tym podobne. No, mnóstwo, mnóstwo ciekawostek, albo powiedzmy, do czego służyło noszenie naszej jąder łasicy.
To takich rzeczy możecie się dowiedzieć z tej oto książeczki, która jest dodatkowo pięknie wydana. Najważniejsze informacje są podkreślane kolorkami, są też ilustracje, które nam ukazują niektóre tematy, na przykład sposoby na zajście w ciążę, sposoby na to, jak urodzić chłopca, jak dziewczynkę. Już nawet wtedy w średniowieczu takie mieli. Więc bardzo interesująca pozycja, polecam gorąco. Kolejna z takich popularno-naukowych, to jeśli kogoś interesuje temat ogólnie śmierci, ale nie tylko, takiego też lekarskiego może podejścia, medycyny, no to polecam książkę doktora Richarda Shepherda. To jest jego kolejna książka, Siedem wieków śmierci, Podróż przez życie, opowieść lekarza medycyny sądowej. Tej książki jeszcze nie czytałam, natomiast słyszałam, że jest rewelacyjna, jeśli chodzi właśnie o przedstawienie tego no, patologa, czyli jak można dużo powiedzieć o człowieku na podstawie jego e, ciała po śmierci. Tak? I on tu jakby opisuje e, chyba dwadzieścia cztery, tak, dwadzieścia cztery najbardziej intrygujące przypadki z jego życia. Więc myślę, że też będzie ciekawa lektura i jeśli ktoś się interesuje takim tematem, no to możecie mu kupić na prezent. E, Kolejna książka to Literatura faktu, Przemytniczki złotych kości, czyli jak kobiety z Indii, Bangladeszu, Nepalu, Singapuru przemycały złoto. No wiadomo, w celu nie tylko zarobkowym, ale głównie no, żeby jakoś utrzymać swoje rodziny. Autor sam był przemytnikiem, a teraz opis-, opisuje jakby życie przemytniczek i jak to wyglądał ten przemyt złota. Jeszcze nie czytałam, ale przyznam, że no, szykuję się do tej lektury. Kolejna to popularno-naukowa, ale jest to bardziej zbiór esei w obronie zwierząt. Książka pod redakcją Petera Singera. Eseje, słuchajcie, które mają nam uświadomić, jak człowiek no, strasznie traktuje zwierzęta, tak? I czy rzeczywiście jest możliwe zastosowanie filozofii utylitaryzmu w stosunku do zwierząt, utylitaryzmu, czyli traktowania może zwierząt no, w podobny sposób, tak jak ludzi, tak? Z taką dozą etyki, Też autor pokazuje, czy w ogóle ogrody zoologiczne są potrzebne, jakie są plusy, jakie minusy. Inny esej na przykład opowiada o tym, że panuje rasizm w laboratoriach, inne przepisy obowiązują, nie wiem, psy, inne powiedzmy myszy, dlaczego jedno zwierzę jest gorsze, drugie lepsze. Mnóstwo też takich ciekawostek, nawet to, ile zwierząt jemy, a ile zwierząt zabijamy dla własnej czystej przyjemności i czy to jest według nas humanitarne i czy to człowiek jakby religia uzasadnia, tak, do tego, że człowiek sobie takie to miano nadaje, że może sobie podporządkowywać. Czy jednak powinien o te zwierzęta dbać? Może jednak żeśmy źle zinterpretowali wszystkie religie, które są. Różne eseje pod różnym kątem jakby opisujące ten temat. Bardzo ciekawa, jeśli ktoś się interesuje tym tematem, ale książka jest napisana dosyć takim trudnym językiem, więc no, dla osób, które już taką bardziej, bym powiedziała, ambitniejszej literatury szukają. Kolejne to jeśli ktoś też szuka literatury takiej hmm, faktu, ale reportaż, no to mam Z Watykanu w świat, czyli jak podróżują papieże. Czyli jeśli kogoś interesuje takie tajemnice Watykanu, no to można też kupić na prezent. Kolejna to jest Rozmowy z seryjnymi mordercami, tym razem stalkerzy. To jest kolejna z serii, teraz o stalkerach. Jeśli mamy jakiegoś fana tej serii, no to ta jest napisana w podobnym stylu, na pewno się spodoba. Kolejna książka, którą ja jestem osobiście zafascynowana i zostawiam sobie, to jest Zakochany mózg i inne niezwykłe stany Julie Fisher. Książka, słuchajcie, która świetnie, świetnie, może to źle, źle jakby nazwane, ale w bardzo taki przystępny sposób, też humorystyczny, bo też są obrazki, które nam przedstawiają niektóre zagadnienia i pokazują, gdzie w, w naszym mózgu coś się dzieje albo jakie substancje są za coś odpowiedzialne i opisują dokładnie, jak działa dany mózg w, w określonym zachowaniu, skąd się bierze u nas stan zakochania, stan miłości, stan lęku, strachu, dlaczego jesteśmy agresywni czasami. Mnóstwo takich ciekawostek, co wywołuje u nas szczęście, dlaczego lubimy słuchać muzyki, kiedy powstaje jakby syndrom uzależnienia od czegoś, więc bardzo powiem Wam ciekawa. I to, co działa na plus przy tej książce i co mi się podobało, to że autorka opiera swoje wnioski na wnioskach jakby kilku uczelni, czyli opisuje dane zagadnienie i pokazuje, że na przykład w dwóch przynajmniej ośrodkach badawczych wyszły podobne wyniki, tak? I co jakby uwiarygodnia dany, dany temat. Więc to jest na pewno na plus. I chyba to będzie ostatnia, tak, z takich popularno-naukowych, to jest Skincare Caroline Hirons. To jest, słuchajcie, w ogóle książka roku The British Book Awards dwa tysiące dwudziesty pierwszy. O, tutaj Wam ten dam. Bzduroodporny poradnik o pielęgnacji. Jeśli ktoś chce wiedzieć, jak dbać o siebie, jak dbać o urodę, szczególnie panie, i jak dbać o różnych porach roku, bo powiem Wam, to też jest opisane, skóra latem, skóra zimą, skóra jesienią, jak robić różnego rodzaju kosmetyki, antybiotyki, jak na nas wpływają, no to tutaj te wszystkie porady mamy. Są napisane naprawdę w fajny sposób i tak jak mówię, mamy bardzo dużą czcionkę, informacje są napisane przystępnie, podkreślenia, oznaczenia kolorami. O, zobaczcie, albo takie hasło. Aplikowanie kremu pod oczy na końcu jest jak zakładanie majtek na spodnie. Niezłe, nie? <laughs> Więc myślę, że jeśli kogoś interesuje, tak, dbanie o siebie, uroda, no to ta książka będzie dla niego hitem i na pewno będzie z tej książki korzystał. Więc świetny pomysł na prezent. No i teraz przechodzimy już do ostatnich, czyli powieści i mam jeszcze dwie biografie. Dwie biografie. Jedna to jest Odlot. Odlot, czyli o Elonie Musku i, szalonym, i szalonych początkach SpaceX, czyli jego marzeniach, tak, o tej firmie i o lotach w kosmos oraz o człowieku, który realizuje swoje jakby niewiarygodne pasje. Myślę, że się może spodobać wielu osobom.
I to, jak porażka uczy też jakby kolejnych, tak, rzeczy. I druga, która jest dosyć też teraz reklamowana, to jest Will, czyli biografia Willa Smitha, napisana wspólnie Will Smith z Markiem Mansonem. Dosyć głośno też było o tej, o tej książce. Jeszcze jej nie czytałam, ale wszystko przede mną. Więc jeśli też ktoś chciałby, no to to są takie biografie obecnie, które są w sprzedaży. No i teraz już powieści. Mam ich kilka. Z takich nowości to tak, dwie z wydawnictwa Albatros, czyli Harlan Coben, Mów mi Win, najnowszy thriller Cobena, Win, niesamowicie intrygujący, choć czasami, no, że tak powiem, wnerwiający bohater, ale ma bardzo trafne riposty i spostrzeżenia na temat współczesnego świata, choć przez to, że żyje jakby w innej klasie społecznej, mogą jego wnioski odbiegać od rzeczywistości. No i książka, słuchajcie, rewelacyjna, mistrza literatury historycznej, politycznej Ken Follett i jego najnowsza powieść Nigdy. Jak to mówi mój mąż, żeby opisać to jednym zdaniem, jest to książka o mocarstwach, które walczą o pokój na świecie. Bardzo, bardzo dobra. Powiem Wam, jak mój mąż raczej nie lubi oceniać wysoko książek, to tą ocenia wysoko, więc musi być naprawdę dobra. I kolejne to jest Zaraza, Przemysław Piotrowski. Ostatnia z części o Igorze Brudnym. No i jestem bardzo ciekawa, jeszcze nie czytałam, ale jestem bardzo ciekawa, jak no tutaj się rozegra to wszystko. Książka, którą kupiłam na promocji w Empiku, Gdzie śpiewają raki, Delii Owens. Książka, którą kiedyś czytałam i która, do której wracam i która za każdym razem mnie porusza. Gdzie mamy i jakby piękne opisy, ale też bardzo, no, bardzo emocjonalna jest ta powieść. Za każdym razem wywołuje u mnie te same emocje i to jest jak ukazać przemoc, nie pisząc o niej czasami w sposób dosłowny.
Dla fanów science fiction to tutaj mamy ostatnią część Metro Outpost dwa Glukowskiego, czyli brutalne rozliczenie mistrza apokalipsy z autorytaryzmami, zaskakujące, pełne zwrotów zakończenie historii, która zaczęła się w Jarosławiu w placówce w najdalszych rubieżach kadłubowej Rosji, Moskowii. Tak. Więc jeśli macie kogoś, to też idealny na prezent. Ja też to właśnie daję na prezent. I ostatnia to jest Laleczki Marcina Halskiego. Książka, którą dostałam od autora. Książka taka fantasy, połączenie fantasy z religią, z, z historią, ale głównie takie fantasy, świat fantasy i nawiązujący do kultur afrykańskich i laleczek voodoo. Trochę horroru tu mamy, ale czy ta książka aż tak bardzo straszy? No chyba nie, ale gdzieś tam to nawiązanie do tych, do tych kultur to na pewno i pokazanie, jak religie mogą oddziaływać na, na inne kultury. To tyle. Więc mam nadzieję, że znaleźliście jakąś inspirację. Ja w najbliższych dniach postaram się też, powiedzmy, Wam podzielić, czyli to, co z ostatniego roku uważam, że było najlepsze z jakichś danych kategorii, żebyście też znaleźli jakiś prezentowy inspirator, ale już Wam nagram jakby z danych stricte kategorii. To tyle na dzisiaj. Tu jeszcze Wam polecam filmik do obejrzenia najlepsze książki z półrocza, więc myślę, że tamte też świetnie nadadzą się na, na prezent dla kogoś. No i tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.